Cześć, w tym materiale chciałem zaprezentować Ci trening całego ciała ukierunkowany na siłę. Także po prostu z przerwami na trochę mniejszą liczbę powtórzeń. No nie będzie to taki trening obwodowy, że zapętlamy jakiś układ ćwiczeń, tylko wykonujemy po kolei określoną liczbę serii i powtórzeń na dane ćwiczenie. No także zaczynajmy. Także zaczynamy od fundamentu, czyli podciągania. Wystarczy zwykły drążek, no i tutaj musicie dobrać swoją wersję podciągania, czyli początkujący mogą wykonywać fazy negatywne, czyli doskok, tak przytrzymamy i powoli opuszczamy się na drążku. Taka właśnie faza negatywna. Natomiast już jeżeli właśnie jesteście na wyższym poziomie, no to wykonujecie zwykłe podciąganie. No i z uwagi, że tu bazujemy na takich no mniejszych przedziałach powtórzeń pod kątem siły, no to właśnie taki przedział chociażby coś w okolicach 6 do 8 powtórzeń na przykład. Jak już macie coś powyżej, no to możecie wtedy próbować trudniejszą wersję, czyli na przykład podciąganie łucznicze, takie bardziej angażujące jedną rękę, więc ciężej. No a jeżeli chodzi o te podstawowe podciąganie, no to już dobierzcie ten nachwyt czy podchwyt. Ja akurat preferuję nachwyt. W większości raczej będzie ciężej nawet nachwytem. No i po prostu aktywny zwis, nie zapadamy się w łopatkach. Cały czas spięty brzuch, nogi lekko przed sobą. Staramy się utrzymać cały czas, żeby te nogi nie podskakiwały do góry, tylko cały czas tworzyły takiego samego lekkiego banana z ciała. I podciągamy się w pełnym zakresie do góry. <clears throat> Staramy się unieść tutaj podbródek nad drążek i opuszczamy się do pełnego zwisu, do pełnego wyprostu i następnie ciągle na aktywnych łopatkach do góry i w dół. Drugie ćwiczenie to no, moje ulubione, jeżeli chodzi o kalistenikę, ćwiczące właśnie mięśnie klatki piersiowej i tricepsy. Więc są to po prostu zwykłe dipy, pompki na poręczach. Także potrzebujemy dwóch równoległych poręczy. No i tutaj tak bym zalecał może już trochę większe przedziały niż na podciąganie. Mimo że to jest na siłę trening, no to w dalszym ciągu bez dodatkowego obciążenia jednak ciężko takimi małymi przedziałami typu 5 powtórzeń no, budować tą siłę, ponieważ no, będzie to dla większości, co już trenują osób, za proste. Także tutaj już myślę, że nawet 10, 12 to już jest tak optymalnie. No i po prostu co? No, przechodzimy do podporu na poręczach. Jeżeli jeszcze nie jesteście w stanie zrobić chociaż 5 takich dipów, to wtedy możecie znaleźć sobie jakieś podparcie niższe, na przykład, nie wiem, coś tego typu, czy nawet jakaś taka drabinka na niższej wysokości i po prostu zapieracie się i robicie szwedki z podporem nóg na ziemi. I im mniejszy ten podpór nóg, tym jest ciężej. A już prawidłowe dipy, no to oczywiście nogi w powietrzu, także starajcie się znaleźć te poręcze, które będą po prostu na takiej wysokości, żebyście nie musieli nogami dotykać o podłoże, ani ich uginać. Najlepiej tak by było przynajmniej, ale jak nie macie możliwości, to mogą być i na zgiętych. No więc co, przechodzimy do podporu aktywnego cały czas, tak samo jak przy podciąganiu cały czas nie wisieliście tak, tylko na ściągniętych łopatkach.
Tak i tutaj też nie macie tych ramion tutaj tak o, no jednak szyję cały czas powinny być widoczne, także żeby było cały czas napięty korpus. No i w tym właśnie podporze schodzicie do dołu, uginając tutaj w łokciu. No i prostując staw ramienny, oczywiście nadgarstki cały czas staracie się mieć prostopadle do podłoża, nie przeginać, tylko no, w takiej stabilnej pozycji. No i schodzicie do pełnego zgięcia, w sensie do kąta mniej więcej 90 stopni, może być trochę bardziej, tak jak tu widzicie. No i do pełnego wyprostu, całkowitego, tak. I staracie się nie robić tego oczywiście skippingiem, z bujaniem, z kopnięciem nóg, tylko no ten dół też jest cały czas napięty, brzuch również musi pracować, cały czas te nogi starać się utrzymać lekko przed sobą. Najlepiej wyprostowane, jak się nie da, to zgięte, ale nie pracować i nie bujać. I tak schodzicie góra-dół i tak samo przy podciąganiu, jak i przy właśnie dipach. Polecam takie 4 serie, to oczywiście no, kwestia indywidualna, ale tak w tym treningu bym polecał właśnie 4 serie podciągania na tym przedziale takie 6-8, coś takiego. No i tak samo dipy też 4 serie po takich 10-12 powtórzeń. No dopasowujcie wersję, progresję, lecimy dalej. Jak już dwa fundamentalne ćwiczenia na górę ciała za nami, to teraz oczywiście nogi, nie wolno o nich zapominać, całe ciało trzeba trenować. Więc tutaj no jednak odpuścimy sobie klasyczne przysiady, bo bez obciążenia to bardziej ćwiczenie cardio wytrzymałościowe. No może dla bardzo początkujących to jeszcze ma jakiś sens, jednak jeżeli już troszkę trenujecie, no to nie ma co na takich dużych przedziałach powtórzeń bazować. Także tutaj polecam no, dopasować oczywiście progresję do swojego stopnia zaawansowania. Jednak na początek zacząłbym od przysiadów bułgarskich, czyli takiej po prostu jednostronna praca unilateralna, ponieważ no, obciążamy tylko jedną stronę jednocześnie i no, w kalistenice ograniczony jest trening nóg oczywiście, no bo bez żadnego obciążenia ciężko coś wykombinować, jednak oczywiście są możliwości. Także tutaj cały ciężar ciała na jednej nodze stawiamy. W przysiadach bułgarskich jednak lekko ją jeszcze odciążamy, stawiając nogę na jakimś podwyższeniu, mogą to być drążki, jakieś pręty, czy jak macie coś takiego, to można też na to położyć drugą nogę i wykonujemy po prostu przysiady na tej jednej nodze, która stoi akurat na ziemi. Oczywiście kontrolowany ruch, tak samo jak przy przysiadach, no kolano nie schodzi się do środka, cały czas jest spięty korpus, nie garbimy się, nie pochylamy za bardzo. Zgięcie w kolanie staramy się takie pełne zrobić, no oczywiście w miarę mobilności. No i tak co, no pełen wyprost, pełne zgięcie. Polecam wpierw zacząć po prostu od słabszej nogi, w moim przypadku lewa. No i tak samo jak przydział siłowy, no to właśnie te takie no 6 do 8 powtórzeń bym powiedział. A po osiągnięciu już takich załóżmy pewnych 10 powtórzeń, może nawet jeszcze więcej, to możecie pomyśleć o jeszcze dalszej progresji, czyli pistolet, to już jest pełen przysiad na jednej nodze. No to już naprawdę dla zaawansowanych, szczególnie polecam już osoby, które się czują pewnie siłowo, jak i mobilnościowo, bo tu jest wymagana naprawdę ruchomość w stawie biodrowym, jak i skokowym na wysokim poziomie. Także polecam też przy okazji, jak ćwiczycie te bułgary, no to też pracować oczywiście nad mobilnością całego ciała, szczególnie właśnie nad tymi elementami. No i już pistolety to jest taka finalna wersja, no moim zdaniem najtrudniejsze, co można wykonać i najlepsze z kalisteniki samej bez żadnego obciążenia.
Tak, więc to polega po prostu na pełnym zejściu w dół, tak samo jak przy przysiadzie i wyproście w biodrach i w kolanie. Jednak ta noga jakby już jest ta druga całkowicie w powietrzu. Tak? No i prostszą wersją jest jeszcze ugięcie jej w kolanie i trzymanie jej w dalszym ciągu nad ziemią, ale jednak tak w linii ciała. A najtrudniejszą wersją to jest właśnie ta noga z przodu wyprostowana, tak jak tutaj widzicie właśnie. No i tutaj właśnie te przydziały, co mówiłem, takie bardziej siłowe, no bo to już jest ciężkie ćwiczenie, więc ciężko o większą liczbę powtórzeń. To zależy jakby na jakim stopniu jesteście zaawansowania. No i takie myślę, że 3 serie powinny już wystarczyć. Oczywiście wykonujecie te przydziały, co mówiłem, na każdą nogę. Właśnie wpierw na tą słabszą, potem na silniejszą. I w drugiej części treningu już ćwiczenia takie bardziej trochę akcesoryjne, także na większych lekko przedziałach powtórzeń. No i oczywiście taki jedno też z fundamentalnych ćwiczeń, czyli podciąganie australijskie, takie coś jak wiosłowanie, tylko że właśnie z pojedynczą poręczą, więc po prostu trzymacie ją na wyprostowanych rękach, nogi opieracie na ziemi, to jakby no dla początkujących to te nogi staracie się mieć po prostu bliżej drążka, bo wtedy jest po prostu łatwiej, jakby ten środek ciężkości nie jest przesunięty, a bardziej zaawansowane, no ja już właśnie na przykład kładę nogi po prostu jak najwyżej, jak jest możliwość, czyli w tym przypadku na drugiej poręczy i staram się mieć prostą linię między stopami a górą ciała. Cały czas też napięty brzuch oczywiście. No i rękami po prostu na wyprostowanych ściągam całe ciało do drążka i opuszczam, także pełne tutaj zgięcie, ile mi pozwala zakres do klatki piersiowej, a następnie pełen wyprost. I tak samo tutaj muszą być ściągnięte łopatki i przyciągamy zarówno mięśnie właśnie najszerszym, jak i czworobocznym, ogólnie mięśnie pleców super pracują, troszkę właśnie pod innym kątem niż przy podciąganiu, bardziej horyzontalnie. No więc również polecam właśnie bardzo fajne akcesoryjne ćwiczenie również pod podciąganie. No i tutaj już właśnie takie 3 serie w tych ćwiczeniach, co pokazuję, do końca już raczej wystarczą, a przedział powtórzeń to już nawet nie może być i w okolicach i 15. No zależy właśnie jak się czujecie na siłach i jak wysoko jesteście w stanie na przykład unieść te nogi, bo właśnie im wyżej, tym jest ciężej. Ja się tu nie jestem w stanie na przykład oprzeć właśnie stóp na tym jakby podwyższeniu, które mam, tylko muszę tak mniej więcej na poziomie właśnie kolan, także jest mi prościej niż jakbym mógł właśnie w pełni położyć nogi, niestety akurat tutaj nie ma możliwości. No ale właśnie jeżeli wy macie, to tym lepiej dla zaawansowanych oczywiście, bo początkujący to w zupełności wystarczą nogi na ziemi. No i klasyczne ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej, czyli pompki. No więc co, przechodzimy do podporu przodem. No i też ściągnięte łopatki, napięty brzuch, jak to w desce i po prostu pewne zgięcie w łokciu i pełen wyprost. Przy czym polecam ustawić też tą rękę, tak w sensie łokieć odwodzić tak mniej więcej pod kątem 30-45 stopni od ciała. No i tutaj w zależności też od wytrenowania możecie albo wykonywać to na kolanach, to jest najprostsza opcja. No ewentualnie nawet jeszcze jest możliwość po prostu oprzeć się o jakąś poręcz na podwyższeniu, to jest już naprawdę najprostsze, ale No starajcie się jednak zwiększyć tą trudność. No i jak już jesteście w stanie robić zwykłe pompki, to robicie tak samo jak i właśnie wiosłowanie, czy te podciągania australijskie, to polecam właśnie te 3 serie takie w okolicach może 15 powtórzeń. No a jak już zwykłe pompki są dla Was proste, to możecie wykonywać na przykład pompki właśnie jednorącz, takie tak zwane łucznicze, że przenosicie po prostu ciężar ciała na jedną rękę i na drugą. I ostatnie ćwiczenie to mój faworyt, jeżeli chodzi o ćwiczenia na mięśnie brzucha z kalisteniki, więc są to wznosy stóp do drążka. No i uproszczona wersja to jest po prostu przyciąganie kolana do klatki piersiowej, jednak bardziej zaawansowane osoby właśnie polecam stopy do drążka. No i tu oprócz oczywiście całych mięśni brzucha pracują też trochę zginacze bioder. No i chwyt jest również ważny, żebyście się byli w stanie utrzymać jeszcze na drążku po tych wszystkich seriach. Także przechodzimy do aktywnego zwisu. Pozycja wyjściowa taka sama jak przy podciąganiu. No i co? No i te nogi unosicie wyprostowane do samej góry, aż dotkniecie do drążka. No i po prostu powoli opuszczacie do dołu. Nie robicie bujnięcia takiego crossfitowego, tylko po prostu tutaj chodzi o czysto budowanie po prostu mięśni. Także tutaj również te 3 serie bym zalecał. No i tutaj może dopasujcie sobie tak w przedziale 10-15 powtórzeń, to już tak góra raczej. Możecie szukać sobie jeszcze cięższych alternatyw, jednak no to już takie 15 powtórzeń 3 razy będzie, mi się wydaje, odpowiednie. No a początkując, tak jak mówiłem, właśnie same kolana, również genialne ćwiczenie. Jak jeszcze dodatkowo chcecie, to możecie sobie zrobić dodatkowo jeszcze 3 serie, na przykład na mięśnie skośne, bardziej wyizolować poprzez przyciąganie tych kolan na boki. Też w zwisie na przykład, nie? No ale już same te wznosy stóp do drążka ogółem po tych wszystkich seriach to już będzie wystarczająco, bo czy przy podciąganiu, czy przy pompkach również brzuch pracował, żeby ustabilizować ciało. Moim zdaniem fundamentalne ćwiczenia. Więc tak się prezentuje ten mój zestaw na trening siły przy użyciu kalisteniki, czyli po prostu drążek, dwie poręcze i to wszystko w zasadzie. Także zarówno takie parki ogólnodostępne, siłownie plenerowe, czy to, co macie w domu, również można wykorzystać dwa krzesła, drążek rozporowy, czy co tam znajdziecie i już macie super trening całego ciała. No to tak początkujący mogą, nie wiem, z 2 razy w tygodniu na przykład coś takiego wykonać, to jest trening całego ciała, czy nawet bardziej zaawansowani 3. Oczywiście warto jakieś dodatkowe ćwiczenia wrzucać, żeby to był jednak bardziej różnorodny trening, angażujący jakby pod różnym kątem jednak te mięśnie, ale to takie fundamenty, także każdemu się na pewno przydadzą. No i jeżeli chodzi jeszcze o przerwę, no to wiadomo, w tych bardziej siłowych ćwiczeniach to lepiej jednak odczekać, żeby być no bardziej tak już zregenerowanym na kolejną serię, no żeby dać z siebie jak najwięcej. Także mi się wydaje, że takie 3 minuty, 2, 3 to jest takie optimum odpoczynku.
No, więcej to już tak trochę może zbyt się wydłuży trening, rozleniwi. No i ale warto kontrolować, żeby po prostu na każdym treningu było porównywanie tej przerwy, bo wiadomo, to wpływa na liczbę powtórzeń właśnie. A jednak już te ćwiczenia takie bardziej akcesoryjne, jak właśnie pompki, czy te podciągania australijskie, to już wystarczyło 2 minuty, nawet minuta, jeżeli chcecie skrócić czas treningu do minimum. Ja tu jakoś się nie śpieszyłem i w godzinę się zmieściłem z rozgrzewką. Także to już sami sobie sprawdźcie i zobaczcie, jak to Wam wychodzi. No ogólnie polecam spróbować, bo naprawdę warto budować siłę całego ciała. Jest to po prostu dobre dla zdrowia, no i dla ogólnej sprawności. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!